Cześć kochani, witam Was na kanale Good Luck. Tak jak wszyscy, dzisiaj zapraszam Was na premierę zdrapki sto tysięcy w gotówce. Mi się trafiła wersja niebieska, jest jeszcze wersja e, żółta. E, Szybko o zdrapce to tak, główna wygrana sto tysięcy złotych, na, e, stopni wygranych mamy osiem, także tyle. <laughs> Szukamy liczby, pliku. W sumie to sam, wszystko to samo, co było w, w dolarze. Mam tylko trzy sztuki, ponieważ zdrapka mi się osobiście nie podoba, także tylko tyle, żeby ją zdrapać. Mam czternaście, osiemnaście, dziewiętnaście, takie numerki. Ok, i teraz tak. Wygrywający jest, liczba to jest dwadzieścia sześć, osiem, jeden, siedem. U mnie jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trójka, szóstka, dziewiątka i czternastka. Także pierwsza zdrapka jest pusta. H I C. Przechodzimy do kolejnej z numerkiem osiemnastym. Tylko ja sobie zmienię drapak. O. Ok, i teraz szukamy. dwadzieścia cztery, siedemnaście, piętnaście i trzynaście. U mnie jest sześć, trzydzieści jeden, czternaście, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, jest plik, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i szesnaście, a pod plikiem pięć złotych. Także premiera będzie zaliczona. I ostatnia zdrapka dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, piętnaście i trzydzieści trzy. U mnie jest trzydzieści jeden, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwanaście, trzydzieści, jeden, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia sześć i siedemnaście. Także ta też jest pusta. Jest P i R. Ok, także szybkie podsumowanie. Na zdrapki wydałam piętnaście złotych, jedna się zwróciła i mam tutaj pięć złotych. Także jestem dziesięć złotych na minusie. Ja wszystkim życzę udanych premier. Mam nadzieję, że pójdzie Wam lepiej. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia na następnym odcinku. Będzie to podsumowanie zdraping, zdrapek urodzinowych. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej!